Dzień dobry, nazywam się Bartosz Gołąbek i jestem dyrektorem Instytutu Humanistycznego w Karpackiej Państwowej Uczelni w Krośnie. Instytut Humanistyczny jest jednym z filarów naszej uczelni, tak chcemy o nim myśleć i myślę, że tak większość ludzi, szczególnie studentów, nas postrzega, bo to z humanistyki wywodzi się źródło naszej prężnie rozwijającej się od kilkunastu już dobrych lat uczelni. To tutaj najpierw, jeszcze wieki temu, rozwijali swoje kształcenie jezuici, ale także w naszych budynkach, w sercu Karpackiej Państwowej Uczelni w Krośnie, przy ulicy Kazimierza Wielkiego, mamy takie zasoby, które odwołują nas do tej pięknej, historycznej przeszłości. Przeszłość nie jest jednak naszym głównym celem rozważań. Nie skupiamy się tylko na tym, co było. Chcemy patrzeć bardzo wnikliwie na to, co być może, jacy być chcemy, jakimi chcielibyśmy widzieć naszych przyszłych współpracowników, naszych partnerów, a dzisiaj studentów. Stąd też próbujemy tak opowiadać świat i takimi metodami docierać do naszych gości, także którzy do nas przychodzą, żeby jak najlepiej, jak najsprawniej mogli postrzegać otaczającą ich rzeczywistość z pełną paletą barw. Jeśli mowa o palecie barw, jeśli mowa o tych kolorach, które chcemy reprezentować w naszym instytucie, to trzeba się skupić na kilku bardzo ważnych elementach. Teraz chciałbym, żeby Państwo razem ze mną pomyśleli o tym, co faktycznie dla nas jest ważne. Wydaje nam się, że ważny jest drugi człowiek, że najważniejsze jest to, jak patrzymy na nasze otoczenie poprzez pryzmat młodości, ale też poprzez pryzmat wieku średniego oraz starości. Tym u nas zajmują się przede wszystkim pedagodzy. Mamy kierunki pedagogiczne. W tym roku uruchamiamy zupełnie nowy kierunek pedagogiczny. Pięcioletnie, jednolite magisterskie studia, po raz pierwszy w takiej konfiguracji w Krośnie, dla pedagogów, którzy będą chcieli się zajmować najmłodszymi, naszymi pociechami. Edukacja wczesnoszkolna i przedszkolna to jest to, co chcemy zaproponować bardzo szerokiemu gremium naszych przyszłych studentów. Opieka nad dziećmi to jest opieka nad przyszłością, to jest kształtowanie, formowanie postaw, otwartości, dobroci, wyławianie z dzieci tego, co jest w nich najpiękniejsze, najważniejsze, no i też oczywiście zarażanie się ich entuzjazmem, ich energią. Dlatego liczymy na wielką popularność tego kierunku u nas. Ale oczywiście bazujemy na bardzo dobrych i wypracowanych podstawach w kierunku pedagogicznym. Nasza doskonała kadra od wielu lat prowadzi przecież te studia. Mamy także ofertę dla tych, którzy chcą opiekować się ludźmi w potrzebie. W potrzebie ze względu na swój stan zdrowia, ze względu na swoją kondycję psychiczną, Oraz ze względu na wiek. To też jest teraz bardzo ważne, nie należy o tym zapominać. Pedagodzy nasi zatem są taką wszechogarniającą grupą, która chce dotrzeć do wszystkich i ze wszystkimi mieć kontakt. Ta kolorystyka, te barwy, te odcienie pracy w naszym instytucie oczywiście także koncentrują się na tym, z kim chcemy się w przyszłości i teraz komunikować. Stąd też mamy bardzo bogatą, precyzyjnie dopasowaną do miejsca i do czasu ofertę kształcenia językowego. Mamy tutaj zatem do czynienia ze studiami filologicznymi. Przede wszystkim jest to oczywiście najpopularniejszy od wielu, wielu lat kierunek filologia angielska, który kształci naszych adeptów tak, aby bez żadnego problemu wchodzili i na rynek pracy, i do komunikowania się z partnerami z całej Europy, a w rzeczywistości z całego świata. Mówiąc o świecie, mówimy między innymi i myślimy o naszym całkiem fajnie działającym, bardzo go lubimy, programie Global Partners in Education. Z uczelniami z całego świata komunikujemy się właściwie co tydzień. Na wyciągnięcie ręki jest dla nas Libia, Stany Zjednoczone, Rosja czy Portugalia. Chcemy, żeby nasi studenci też mieli takie poczucie, że gdzieś tutaj z pobliża, z Frysztaka, z Jasła, z Krosna mogli sięgnąć świata, nie wyjeżdżając często w domu. Ostatnie wydarzenia związane z pandemią oczywiście jeszcze bardziej nas zmusiły do tego, żeby tą komunikację oprzeć na wymianie elektronicznej, ale nie tylko na tym stoi nasza międzykulturowa wymiana. Powiem, od kilku dobrych lat, już 10 edycji i dobrą tradycję ma nasz Międzynarodowy Festiwal Młodzieży, którego źródła są w Instytucie Humanistycznym. To dzięki naszej pracy, także wytrwałości w czasami niełatwych momentach historycznych dla Europy, dla naszego otoczenia, dla naszych bliskich sąsiadów, mam na myśli Ukrainę, Rosję, staraliśmy się ich tutaj gromadzić i robimy to z wielką przyjemnością. Krosno jest miastem gościnnym, a nasz instytut daje zaplecze dla skonstruowania jak najfajniejszego, jak najlepiej brzmiącego, radosnego, kolorowego koncertu podczas Międzynarodowego Festiwalu Młodzieży. Języki obce to nie tylko język angielski. Oczywiście próbujemy bardzo jednoznacznie skoncentrować się na tym, co jest najważniejsze. Najważniejsi są dla nas zawsze i powinni być sąsiedzi. Z różnych względów, nie tylko historycznych, także gospodarczych. Zatem kształcimy w obrębie języka niemieckiego i rosyjskiego, w szczególności na dwujęzykowych studiach dla tłumaczy. Przygotowujemy tłumaczy, chcemy, żeby nasi studenci w doskonały sposób rozumieli świat, ale żeby rozumieć świat, trzeba wchodzić do niego najpierw przez język, przez to, jak ta kultura z pogranicza tutaj bardzo intensywnie na nas oddziałuje. Krosno jest wyjątkowym pod tym względem miastem.
Chcemy tą energię, tą dobrą energię Krosna przekazywać właśnie naszym studentom. No i język rosyjski od lat, chociaż może nie w potężnych grupach, ale może to i lepiej. Właśnie tak chcemy kształcić, w mniejszych grupach, bardziej skoncentrowani na naszych podopiecznych, na naszych uczniach i w ten sposób bardzo szybko osiągamy pożądane wyniki. Nasi studenci bez problemu komunikują się z Łotyszami po niemiecku, ale z Łotyszami także po rosyjsku, ponieważ wszędzie wokół nas te języki bardzo buzują, są wymienne, no ale to sprzyja poznaniu się ludzi i na to bardzo, bardzo mocno stawiamy. Jest też kierunek międzynarodowa komunikacja językowa, który właśnie celuje w bardzo jasne biznesowe zapotrzebowanie także naszych partnerów z otoczenia społeczno-gospodarczego. Co to jest to społeczno-gospodarcze otoczenie? Często sam sobie zadaję to pytanie. No, to są nasi przyjaciele. To są ludzie, którzy tutaj codziennie w Krośnie na rynku z nami się spotykają, przychodzą do nas, mamy czas na kawę, mamy też czas na poważne rozmowy. Kilkanaście dużych firm oraz instytucji miejskich i instytucji o charakterze regionalnym współpracuje z Instytutem Humanistycznym, żeby współtworzyć tą dobrą atmosferę pracy i przekazywać dodatkową, uzupełniającą wiedzę naszym studentom, którzy no, w sposób szczególny oczywiście skłaniają się do tego, żeby zostać tutaj na miejscu. Tak chcielibyśmy, żeby oni tutaj zostawali, ale wiemy, że dajemy im do ręki bardzo niebezpieczne narzędzia, bo kompetencje językowe, kompetencje polonistyczne, które są także u nas bardzo ważne i pielęgnowane wciąż, spora dawka globalnych kompetencji, tak można byłoby o nich mówić, no, są po prostu drzwiami do sukcesu na całym świecie. Mamy już bardzo wielu dobrych znajomych naszych byłych studentów, którzy wysyłają nam pozdrowienia z odległych miejsc na świecie i promują nasze wartości. To, jak to Krosno zbudowało w nich postawę otwartości, pewności siebie, no i dostępu właśnie do tego świata, który jest wciąż niepoznany, wciąż niebezpieczny i dający wiele powodów do tego, żeby jednak sprzyjać tym, którzy są do pracy w nim jak najlepiej dostosowani i przygotowani. Instytut Humanistyczny to także pamięć o przeszłości. Mówiłem już o tym, że mamy bardzo głębokie korzenie historyczne, ale nie tylko to nas powinno zajmować. Chcemy też pielęgnować pamięć o tej przeszłości, która zachowała się, zatrzymała czas w regionie. Dzięki pewnego rodzaju ukłonowi w kierunku naszych przodków, ale nie tylko o polskich korzeniach. Mówimy tutaj o Łemkach, o Serbach, Chorwatach, Węgrach, Słowakach, Czechach, którzy zostawili swoje życie na terenach nas otaczających. Chcemy zatem im oddawać także hołd. Międzykulturowość przeszłości może w pozytywny sposób oddziaływać na międzykulturowość przyszłości. Jeździmy, pielęgnujemy cmentarze, I wojny światowej, które naszym zdaniem są jednym z najbardziej takich wyrazistych przykładów tego, gdzie znajdujemy się, jaką ta przestrzeń, w której kształcimy młodych ludzi, jest. Wszystkie te zadania, które przed sobą stawiamy, wykonywane są w świetnej atmosferze. To chyba warto też podkreślić. Kilkudziesięciu doskonale przygotowanych i zaangażowanych wykładowców każdego dnia poświęca się nie tylko osobiście, przyjeżdżając tutaj na uczelnię, wchodząc do tych pięknych budynków, które mamy już tak wyposażone, że zazdrościmy sami sobie tych możliwości. To są laboratorium Sanako, to jest kabina do kształcenia tłumaczeń, to jest wiele pomieszczeń, które są przeznaczone do tego, żeby właśnie budować, tworzyć właściwie ad hoc w dowolnym momencie konferencje międzynarodowe. Więc ta kadra, ci ludzie, którzy poświęcają swoje serce tutaj i zostawiają swój kawałek swojego życia tutaj w Krośnie, z całą pewnością jest gotowa na to, żeby przyjąć was z otwartymi ramionami w jeszcze większej liczbie. W związku z tym, że oczekujemy na większą liczbę studentów, bo faktycznie jest już takie poczucie, że Instytut Humanistyczny osiągnął swoje chwilowe możliwości, zaproponowaliśmy i przygotowaliśmy kilka nowych kierunków studiów, które wzbogacą naszą ofertę. Pierwszy z nich to marketing internetowy. Liczymy na to, że już niebawem będziemy mogli zaprosić licealistów i wszystkich adeptów innych sztuk także i innych kierunków do tego, żeby dokształcili się u nas w dyscyplinie trochę magicznej, trochę jeszcze nierozpoznanej, czyli jak kształtować wizerunek i promować w internecie. Liczymy także na to, że już niebawem będziemy mogli zaprosić wszystkich studentów na studia magisterskie. To będą drugie w naszym instytucie studia magisterskie, obok pięcioletnich jednolitych studiów magisterskich na kierunku pedagogika. Liczymy na magisterskie studia uzupełniające na kierunku lingwistyka stosowana. Cóż bardziej pięknego moglibyśmy zaoferować naszym absolwentom i studentom niż jeszcze lepsze poznanie języków obcych. Niemieckiego, rosyjskiego, o którym mówiłem, dwa sąsiadujące. Oczywiście pośrodku w szerokiej fali idzie język angielski, ale mamy jeszcze taką malutką perełkę, na którą pragnę teraz zwrócić uwagę, to jest język hiszpański, który od wielu lat cieszy się u nas naprawdę sporym powodzeniem. Dlaczego? No dlatego najpewniej, że Krosno dzięki swoim entuzjastycznym i bardzo dobrze nastawionym dla przybyszów obywatelom, mieszczanom, przyjmuje od lat spore grupy ludzi właśnie z południa Europy w ramach programu Erasmus+. Hiszpanie, Portugalczycy, Turcy, którzy zasilają nasze ławki, nasze sale. To jest południowy entuzjazm, na który my liczymy. Odwzajemniamy się im tym, kształcąc naszych studentów właśnie jeśli chodzi o język hiszpański. Odjeżdżają od nas, wyjeżdżają od nas z Krosna z pewnymi kompetencjami, które właśnie w Hiszpanii, w Barcelonie, w Walencji i w innych miejscowościach tego pięknego kraju dają im możliwości komunikacyjne na takim poziomie, żeby czuli się tam bezpiecznie, pewnie i żeby wracali do nas zadowoleni. Tak wygląda całokształt różnych spraw, które w Instytucie próbujemy każdego dnia animować, rozwijać. No i pracujemy na zasadzie drobnych kroczków, ale pracujemy przede wszystkim w oparciu o bezpośredni kontakt z naszymi studentami. Chcemy, żeby byli naszymi konsultantami. Nie tylko chodzi nam o to, żeby ich kształcić. Chcemy po partnersku rozwijać nasze zaplecze, z siebie rozwijać i czynimy to każdego dnia. Karpacka Państwowa Uczelnia w Krośnie daje masę bardzo dobrych i interesujących możliwości. Jestem tego żywym przykładem. Zostałem tutaj przywieziony pewnego pięknego, słonecznego, upalnego dnia już kilkanaście dobrych lat temu i do dzisiaj z entuzjazmem patrzę na tamten pierwszy dzień mojego pobytu w Krośnie. Serdecznie zapraszamy do nas na studia. Instytut Humanistyczny jest gotów do jak najszerszego rozwijania waszych pasji.